Auto zapakowane, jest poniedziałek rano, ruszamy do Somerset na wakacje. Do zobaczenia na miejscu. Trasa przyjazdu naszego jest długa, bo lecimy z Bradford autostradą tutaj na sam dół. O, gdzieś tu. 6 godzin jazdy. Przerwa <laughs> na McDonalda. I jesteśmy na kolejnej przerwie. Idziemy siku, rozprostować nogi i zostały nam 2 godziny jazdy. Tutaj Wam chciałam pokazać z góry, jak wygląda taki typowy serwis, na którym zawsze zatrzymujemy się na przerwę. Jest zawsze kawiarnia, jest przeważnie Starbucks, jest Marks & Spencer, a tutaj akurat mamy Waitrose. Można sobie usiąść, zamówić jedzenie i odpocząć chwilę. A myśmy właśnie zajechali, dojechali <laughs> szczęśliwie, <laughs> szczęśliwie i w miarę szybko.
Dojechali. Dojechaliśmy, przyjechaliśmy, przyjechaliśmy, zajechaliśmy.
A teraz musimy po prostu czekać na odbiór kluczy chwilę, więc możemy się przejść po całym ośrodku i wypełnić jeszcze kartkę. Idziemy po klucze.
Zajechaliśmy.
A my już na miejscu. Wszystkie domki prezentują się tak, jak tu widać. Wchodzi się prosto z dworu. Przesuwane drzwi. Szału nie ma, ale zawsze jest czyściutko. Tu jest nasze łóżko, moje Jarko, ono się rozkłada, będziemy sobie spali tu. Tu mamy aneks kuchenny. Jak widać jest mikrofala, toster zawsze, czajnik, kuchenka, lodówa. Tutaj taki kącik pokażę, żeby nie było. Tutaj od razu jest na stanie żelazko, deska, szczotka do zamiatania. Takie pierdoły, żeśmy pchnęli nasze rzeczy. Przechodzimy dalej do łazienki. Duże lusterko. Tu już nasze rupiecie, prysznic. Taki standard normalny. Widzicie, że jest czysto. Łazieneczka, tu jest też pod spodem oczywiście grzejnik, gdyby były chłodne dni. Wracamy. Tu mamy taki mini, mini salonik, też z lusterkiem oczywiście. Telewizor na wyposażeniu również. Tu się zasłania te zasłony na noc, zamyka się te przesuwane drzwi. I tu jest pokój kolejny, w którym będą spały dziewczyny. Jedno łóżko, drugie łóżko i tyle drzwi. Szafa bez drzwi. Dużo nie trzeba. To jest po prostu, chodzi o to, żeby było Chodzi o to, żeby było tanie spanie, bo wychodzi to nawet ten aneks, ten apartament wychodzi taniej niż namiot. A tu mamy pewność, że jak będzie lało, wiało, to mamy tutaj ogrzewanie, prąd, wszystko, także tyle, zostawić rzeczy i śmigać, poznawać teren. Dziewczyny już poszły sobie wydać swoje kasy, a my z Arkiem też zaraz się zbieramy i pójdziemy najprawdopodobniej na plażę. Wieczorową porą przechodzimy na ponczusie nadmorskie, najlepsze są zawsze. Najlepsze, co może być, ponczusie świeże, pachnące, cieplutkie nad morzem. Jak widać, zawsze wszędzie są wszelkie akcesoria nadmorskie. Tam jest kilka restauracji, fish and chips, a nasza plaża jest gdzieś tam. Słońca w roku, a to wspólny. Nie uciekaj! Słońce zachodzi. Za mną właśnie. Tam tak palma. A my idziemy robić fajne fotki na fajny spacerek. Do zobaczenia jutro. Sprawdźmy pogodę na kolejny dzień. Jak na razie jest zachmurzony, nie pada. Zobaczymy. Mamy plan, żeby jechać sobie nad jezioro. Może nam się uda. Śniadanie już gotowe. Herbata z cytryną. Muffinki śniadaniowe z jajkiem. Tu mam jedną jeszcze z serem oraz fasolka. Trochę energii nam się przyda dzisiaj. A ja wam chciałam jeszcze pokazać, bo byliśmy z Arkiem na chwilę w sklepie, że tu są nasze domki. 26 nasz jest tamten domek. I naprzeciwko mamy na przykład tak, gokarty, które są jeszcze nieczynne, bo jest wcześnie rano. Tutaj sobie mogą dzieci pojeździć, mniejsze, większe. Może dziewczyny też się skuszą, żeby przyjść. Tu mamy takie mini zoo z papugami. Papużki są tutaj zamknięte. Można sobie pooglądać. Dla dzieci też fajna atrakcja.
Skrzeczą sobie. Akurat teraz się pochowały, nie jest jedna ładna zielona. Tak. Tu idziemy dalej, to mamy mini golfa, na którego też na pewno przyjdziemy sobie wszyscy zagrać. To jest w ogóle tak podzielony jest cały ten ośrodek, że tu jest strefa takich zabaw. Tutaj naprzeciwko jest właśnie basen. Dzisiaj była dosyć duża kolejka, ale dzisiaj na basen nie mamy planów, w inny dzień. Tu na przykład Wam pokażę właśnie mini golf, bardzo ładnie zorganizowany, zadbany, wymalowany. Bardzo nam się to podoba. Przyjdziemy zagrać na pewno. Tutaj są dmuchańce, ale to wszystko, mówię, jeszcze jest nieczynne, bo jeszcze jest wcześnie. To chyba jest od 11 rano. To wszystko tutaj rusza. Dmuchańce do skakania dla dzieci. Tam są trampoliny. Dalej. Nie chcę mi się tam na razie iść, ale wam tak przybliżę. Tam są trampoliny, park trampolin. Tam jest siłownia pod chmurką. Może tak troszkę widać. I jeszcze plac zabaw dla maluchów. Więc wszystko w jednym miejscu. Wam jeszcze pokażę, że na terenie znajduje się oczywiście pub. Jest to pub Victoria, można siedzieć na zewnątrz, w środku. Taki ma fajny podest też. Tam dalej jest skatepark. To są te właśnie piętrowe domki, jak widać. Kolejny tam mini plac zabaw i na terenie tego ośrodka jest również lokalny sklep, do którego właśnie się wybieram, bo potrzebuję <laughs> zmywacz do paznokci. A myśmy dojechali, to jest ta druga część jeziorka. Pełno kaczek dla Wiktorii, bo Wiktoria lubi kaczki. Wycieczka maszeruje. Mamy taki zefirek, ale jest ogólnie ciepło, bo jest ponad 20 stopni, więc nie jest źle.
Pięknie. Prawdziwa brytyjska wieś, łąka i sadzawka. Wszystko bzyczy. Ślicznie. A ekipa już jest tam daleko, idę ich gonić. Jak piękna i urocza jest angielska wieś. Taki domek w stylu takim to mi się po prostu marzy. Mieć do tego ogródek z tyłu, jakiś mini sad. Stare kamienne domy są tak przepiękne, że te nowe to się do nich po prostu nie umywają. Tutaj ktoś ma w ogóle, jak widać, przepływa mu strumyk. Ślicznie, pięknie. Nie, wcinamy fish and chipsa dzisiaj, normalny obiad, bo wczoraj mieliśmy tylko kanapki. Całkiem smaczna, ale pierwszy raz mamy taką w takiej pomarańczowej panierce. Nigdy wcześniej takiej nie mieliśmy. Także zajadamy. Mamy gości, zobaczcie, sępy na frytki. <laughs> Takie wypasione na tych fryteczkach tutaj, jak się gonią. <laughs> Połóż sobie frytka na głowie, ciekawe czy siądzie. Po obiedzie czas na spacer na plażę. W końcu jesteśmy nad morzem, to trzeba trochę plaży zobaczyć. Wieje jak diabli. Zobaczymy, jak będzie wiało nad samym morzem. Jest, ale jak to angielskie morze, polar musi być. No bo jednak pizga. Jeszcze słońce zaszło.
Pizga, kurwa, pizga. Pierdolę, pierdolnie wiatrem.
<laughs> Ubierz się, bo zmarzniesz. No i zobaczcie, żeby nie było, mamy i tęczę.
Dzień doberek. Dzisiejszy dzień zaczynamy od Mocha Double Choco. Od pysznej kawy pospaliśmy troszkę dłużej, bo do 9:00. Dziewczyny jeszcze śpią. Śniadanie mamy gotowe. Mamy tutaj dzisiaj parówki, sałatkę, chlebek. Typowe polskie śniadanko. Dziewczyny, chodźcie! Dziewczyny chcą dzisiaj spędzić cały dzień na karuzelach, a tu obok nas, jak widać, jest Leisure Park. Więc idziemy się dowiedzieć, ile kosztują bilety na cały dzień, bo chcą sobie kupić wejściówki, żeby spędzić cały dzień na karuzelach. No, dziewczyny sobie kupiły wejściówki na cały dzień na karuzelę, także miłego dnia.
Dziewczyny są na karuzelach, a my z Arkiem jesteśmy na zabawkach. Najlepsza zabawa to jest wyciąganie zabawek. Zobaczcie, jakie piękne. Wszystko się błyszczy. Żeby nie było, że my nic nie jemy. Dziewczyny wróciły z karuzeli, zjedliśmy pizzę. Ja już nie zmieściłam wszystkiego, zostawiam sobie na później. Chwila przerwy i dziewczyny wracają na karuzelę, a my z Arkiem może pójdziemy na basen. Mamy już czwartek, kolejny dzień i dzisiaj mamy przepiękną pogodę. Proszę bardzo. Jest takie słońce, jest naprawdę gorąco, nie ma prawie w ogóle wiatru. Dziewczyny się zbierają i wybieramy się na spacer do fortu. Półtorej godzinki w jedną stronę morzem i półtorej godzinki powrotu. Także dzisiaj będzie piękny dzień. No to mamy nareszcie przepiękny dzień na plaży. Morze jest blisko. Rzut beretem, można by powiedzieć. I wybieramy się właśnie tu, na ten cypel do góry i tam znajduje się fort. Zastanawiam się, czy coś w ogóle widać, bo tak słońce świeci, ale jest ładnie dzisiaj. Tu idzie Aruś. I dziewczyny idą za mną również, które nie chcą być na vlogu. A nie wiem, czy ja pokazywałam moje bransoletki. Takie sobie wczoraj kupiłam. Nawet bardzo tanie, bo tylko funt 50 to kosztują. Kupiłam sobie jeszcze dwie na zapas. Gdyby te się miały popsuć. Takie muszelki na pamiątkę z wakacji. Co roku muszą być. Od czasów kolonii mi zostało, że zawsze jakaś pamiątka na ręce z wakacji musi być przywieziona. Dziewczyny też sobie kupiły muszelki różne. Tu wam jeszcze chciałam pokazać, że Morze Celtyckie Bałtykiem nie jest. <laughs> Chodzi nam o to zawsze, jak jest przypływ. Zobaczcie, jak jest, ta woda jest brudna, to znaczy, że ona jest pełna piachu i gliny. Ona jest po prostu, no widzicie, nie jest zimna, znaczy nie jest, no nie jest zimna, jest spoko. Tylko że właśnie jest taka zamulona.
Dziewczyny szaleją, jak widać. Woda jest cieplutka dzisiaj. A, zgubiłam je. Są. Są takie miejsca, o których mówiłam, że jest tak jakby bagno, glina i ona wciąga. I ciężko <laughs> jest nogę wyjąć.
A, kurwa, skórę śmieniło. Stopy.
Trzeba deptać, a potem się człowiek czuje jak w gipsie albo w betonie. Proszę bardzo. Odważny Arkadiusz, mimo tego, że ze świeżym tatuażem, nie boi się słonej wody. Doszliśmy, gdzie mieliśmy dojść, a teraz nie wiem, czy widać tych ludzi tutaj. Musimy się wspiąć do góry i będziemy szli szczytami do fortu. Ale najpierw dziewczyny chcą lody, więc idziemy do kafejki na lody. Drapaliśmy się, a teraz wam pokażę widok. Musimy iść tam dalej do fortu, ale widok jest przepiękny. Dookoła nas morze i pagórki. Musimy się tam dostać na dół. Dziewczyny się ucieszą. <laughs> Co, przejdziemy się troszkę po tym forcie.
No nie trzeba tego.
Sprawdzimy, co jest gdzie. Zajrzymy do każdej dziury. A tam jest krzesełko, nie wiem, czy je widać. Tadam. Tu były pokoje, tak? Żołnierzy. A tutaj był magazyn, z tego co widać. Schodziło się w głąb. Szkoda, że jest zamknięte, no nie? Nie da się tego otworzyć? Przypadkiem? A. Zerkniemy tam. Do środka. Łyk historii widzimy tu, że na przykład magazyn był zbudowany w 1870 roku. Czyli fortem był oczywiście też wykorzystany podczas II wojny światowej.
Co za poświęcenie. Zeszłam tam, gdzie nie wolno, żeby się dostać do tajemniczego pokoju, który jest otwarty. Mam nadzieję, że na jakiegoś trupa się nie natknę przypadkiem. Nigdy nie wiadomo, co można w takich miejscach spotkać. Nie ma nikogo. Dobra, wracam, bo będą mnie szukać. Ale tutaj zostać na noc to byłby czad. Powiem szczerze, rozpalić ognisko z butelką wina to byłoby coś, co chciałabym chyba zrobić. Przypływ się skończył, woda się ustała i zobaczcie, jaka piękna, czyściutka się zrobiła. Super. Można się już normalnie, fajnie kąpać. Okazało się, że jesteśmy spaleni słońcem. Jeszcze byliśmy po kilka badziewiaków dla dziewczyn. Normalnie takich rzeczy nie kupuję, ale że są wakacje, to jakieś takie super kwaśne rzeczy, jakieś super niezdrowe słodycze. No kiedy jak nie w wakacje. Pokaż, Aruś, to żeby nie było, my też czasami jemy coś niezdrowego. Żelki najbardziej dam się porwać na coś niezdrowego, ale te są przepyszne. One mają takie różnie owocowe smaki i coca-colowy też. Przepyszne. No i standardowo moje ulubione żelki. Te lubię najbardziej. Zawsze je kupuję, jak już mogę sobie pozwolić na coś niezdrowego. Smerfusie są najlepsze, bo jak byłam mała, to kochałam smerfy. Nawet miałam taką przytulankę. Pamiętam smerfa. Smerfa czy smerfetkę? Nie wiem. O, to było bardzo dawno temu. Yumi, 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 yumi. Dobra, to wam jeszcze pokażę. Ja sobie wybrałam organiczne ale, bo ja w ogóle wszelkie organiczne rzeczy lubię, a u nas w naszej części Anglii tego nie ma. I to ale też jest mocne, bo ono ma prawie 5%. I tutaj wszystkie te piwa mocne, bo u nas takie 3,5 przeważnie mają. I Arek sobie wybrał cyderek. I ten cyderek, no powiem szczerze, proszę bardzo. Jakaś taka mocna strona Anglii to jest. Oni w ogóle słyną z produkcji wszelkich cydrów. A zobaczcie, jaki on ma piękny kolor. On jest taki gęsty. Super. No i czekamy na dziewczyny, bo się gdzieś ulotniły. A my mamy już piątkowy poranek, ostatni dzień, czas wyjeżdżać za niedługo. Ostatnie śniadanko. Jak widać na szybko bagle. Ale jeszcze chcemy się wybrać ostatni raz nad morze i dopiero wracać do nas.